Krzysztof Cugowski napisał to do żony. Internauci reagują. Krzysztof Cugowski opublikował w mediach społecznościowych wyjątkowy wpis, który natychmiast przyciągnął uwagę fanów. Legendarny muzyk zwrócił się publicznie do swojej żony Joanny, dołączając wspólne zdjęcie. Reakcje internautów były natychmiastowe. 27 stycznia Krzysztof Cugowski zamieścił na Facebooku prywatny wpis poświęcony swojej żonie Joannie. Z okazji jej urodzin muzyk opublikował wspólne zdjęcie oraz ciepłe życzenia, które szybko zyskały ogromne zainteresowanie internautów. Krzysztof Cugowski zwrócił się publicznie do żony. Internet oniemiał. 27 stycznia na profilu Krzysztofa Cugowskiego na Facebooku pojawił się wyjątkowy post. Artysta dołączył fotografię z ukochaną żoną Joanną i złożył jej urodzinowe życzenia. Asiu, spełnienia najpiękniejszych marzeń. 100 lat, napisał krótko. Krzysztof Cugowski zarobił fortunę i spisał testament. Synowie zostali poinformowani. Na tym jednak nie poprzestał. Pod wpisem znalazł się również fragment tekstu jednej ze swoich piosenek. Wierz mi, kochana, to twoja łza pomaga, by się nie bać. Internauci zasypali Joannę Cugowską życzeniami. Chwilo trwaj. Pod postem pojawiły się serdeczne komentarze. Fani dołączyli do życzeń artysty. Wszystkiego, co najlepsze. Wszystkiego najlepszego, Asiu, zdrówka i samych radosnych i szczęśliwych chwil w życiu. Wszystkiego najlepszego, Asiu. Samych pięknych i radosnych chwil, pisali internauci. Nie zabrakło też ciepłych słów pod adresem samego Cugowskiego. Zdrowia i miłości dla Państwa. Prosimy o nieustanne motywowanie męża, aby nie przestawał dla nas śpiewać. Dużo zdrowia i pięknej miłości z Krzysztofem. Chwilo trwaj, czytamy w komentarzach.